Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Załucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z sześciu kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o siedemnastej. A już dzisiaj zapraszam Cię na odcinek o tym, jak dobrze przeżyć święta. Wszędzie naokoło słyszymy, że celebrujemy święta, że celebrujemy Boże Narodzenie, że celebrujemy życie rodzinne, ale to nie do końca jest prawda. Te święta są świętami konsumpcjonizmu, a w wielu przypadkach również są świętami perfekcjonizmu. Żeby było perfekcyjnie, żeby było na bogato, żeby można się było pokazać. Słuchajcie, czy naprawdę o to chodzi w święta? Pomijając przypadki autentycznej biedy, nie spotkałam się jeszcze z sytuacją, gdzie ktokolwiek skarżyłby się na to. To, co zapamiętałem ze świąt Bożego Narodzenia w domu, to brudne okna, albo nie do końca był odkurzony dywan, albo było za mało dań na Wigilię. Nie pamiętam, naprawdę, od nikogo nigdy nie słyszałam takich skarg. Natomiast mnóstwo słyszałam informacji o tym, że w święta są kłótnie, w święta są krzyki, w święta jest dużo alkoholu i ludzie w związku z tym kłócą się albo walczą nawet ze sobą. Wielokrotnie słyszałam od ludzi hasła nienawidzę świąt w domu. Zatem w tej wigilijnej gorączce zastanówcie się przez chwilę, po co są święta? Po co są święta w twoim domu? Jaki jest ich cel? Czy ma być dwanaście potraw, ale okupionych ogromem pracy kogoś lub wszystkich? Czy dom i otoczenie domu ma być ustrojone najlepiej ze wszystkich w okolicy, ale znowu okupione nerwami, krzykami lub kłótniami? Czy naprawdę trzeba się postawić w tym staropolskim postaw się, a zastaw się, gdzie stół pęka w szwach, wszyscy się obżerają, ale nikomu to nie wychodzi na zdrowie? Czy to naprawdę o to chodzi w święta? Zatrzymaj się na moment w tej gorączce, w tej bieganinie i zastanów się, jaki jest cel twoich świąt. Co chcesz osiągnąć? Zapytaj też swoich bliskich, z którymi będziesz spędzać te święta.
Jaki jest ich cel na te święta? Czego oni chcą? Czego oczekują? Może zamiast biegać i gotować, przygotowywać kolejne danie, po prostu usiądźcie i chwilę porozmawiajcie. Aby przy stole zamiast ktoś siedzieć i myśleć sobie, kiedy to się skończy, kiedy to się skończy, aby każdy znalazł swoje miejsce i przestrzeń dla siebie, aby móc się wypowiedzieć, aby móc porozmawiać, pośmiać się albo po prostu pomilczeć. Co ciekawe, młode pokolenie wcale nie chce wystawnych świąt. Wcale nie chce zachowywania tradycji. To wszystko jest męczące i na dodatek prowadzi do sprzeczek i kłótni, a młodym ludziom wcale to nie odpowiada. Może lepiej mieć dwa dania i wtedy wszyscy wstaną od stołu zadowoleni i nieprzejedzeni i zdrowi. Świadomość tego celu na święta jest naprawdę bardzo ważna, ponieważ dążenie do tego, co się chce, umożliwi ci życie w zgodzie ze sobą. Więc jak już masz ten cel na święta, to zastanów się, w jaki sposób uczynić go bardziej zrównoważonym dla ciebie i dla twojej rodziny. Zastanów się, jak bardzo on jest z perspektywy perfekcjonizmu, że wszystko musi być na tip-top, że wszystko musi być tak, jak było zawsze. Nie musi. I nie o to chodzi w święta. Co to znaczy cel bardziej zrównoważony? Taki, w którym bierze się pod uwagę twoją autentyczność, twoją potrzebę bycia sobą. Pomyśl, dla kogo lub w imię jakiej idei musisz się przepracowywać w święta. Musisz mieć wszystko dosprzątane, dopięte na ostatni guzik. Popatrz z perspektywy przyszłości. Jak chcecie zapamiętać te święta? Jakie wspomnienia chcecie budować? Jakie wspomnienia ty chcesz budować? Jakie wspomnienia chcesz tworzyć? Za kilka lat usiądziecie i nie będziecie wspominać tego, czego nie było, ale będziecie wspominać atmosferę. Będziecie wspominać emocje. Nasza pamięć jest pamięcią emocji, a nie pamięcią faktów. Pamiętamy emocje związane z jakimś wydarzeniem. Jakie emocje chcesz przeżywać w te święta? Jakie emocje chcesz, abyście przeżywali razem w te święta? Ja od wielu lat stawiam na jakość, a nie na tip-top i nie na ilość. Kilka potraw, ale dobrych, takich, które wszystkim smakują. Jeżeli coś będzie niedosprzątane, wow! Nic takiego się nie stanie. Jak zrobimy razem, tak będziemy mieli. I to chyba kwintesencja świąt. To, co zrobimy razem, to mamy i z tego się cieszymy. A jak czegoś nie robimy razem, nie czuję się w obowiązku nadrabiać. Więc jeszcze raz, pomyśl o celu na te święta. Jeżeli można go uczynić bardziej zrównoważonym dla ciebie i twojej rodziny, zrób to. Bądź sobą i pozwól innym być ich wersjami siebie.
Święta to budowanie emocji, pozytywnych emocji, to budowanie wspomnień. Cała reszta to tylko dodatek. Niech dla Ciebie i Twojej rodziny te święta będą dobre, pełne radości i spokoju. Tego Wam życzę.